W Bełchatowie 21 stycznia będzie można wykonać bezpłatne badania przesiewowe w kierunku raka jamy ustnej. Przy okazji sprawdzić będzie można również uzębienie.
W najbliższym czasie przygotowałam dla Bełchatowian akcję promocyjną, profilaktyczną w postaci dni otwartych we współpracy z Fundacją Z Uśmiechem przez Życie. To jest fundacja ogólnopolska mająca status organizacji pożytku publicznego. Zajmuje się kreowaniem, szerzeniem profilaktyki i zwróceniem przede wszystkim uwagi pacjentów na sprawę nowotworów jamy ustnej. Dla wielu pacjentów jama ustna to tylko zęby, ale my chcemy właśnie pokazać, że jama ustna to nie tylko zęby i problem nowotworów dotyczy również tej części ciała, zarówno głowy, szyi, jak i jamy ustnej. Prowadzą akcję profilaktyczną w postaci akcji medialnej, billboardów dla pacjentów, różnego rodzaju kursy, szkolenia dla lekarzy, ale przede wszystkim we współpracy z gabinetami stomatologicznymi z całej Polski w formie dni otwartych właśnie prowadzą spotkania, gdzie lekarz stomatolog prowadzi badania profilaktyczne przesiewowe, badając pacjentów w kierunku wykrycia nowotworów jamy ustnej. Akcja ta prowadzona jest przez Fundację Z Uśmiechem przez Życie już od kilku lat. Dane na przykład z roku 2010-2012 pokazują, że przebadanych na terenie całej Polski zostało ponad 500 osób. Może to jest niewiele, ale około 5% z przebadanych osób okazało się, że wymaga dalszej diagnostyki i dalszego leczenia w kierunku nowotworów jamy ustnej.
Szczególnie na takie badania powinny przyjść osoby z grup wysokiego ryzyka, osoby palące powyżej 40 roku życia i uwarunkowane genetycznie. Co roku w Polsce u kilkunastu tysięcy osób wykrywany jest rak jamy ustnej. Jak w przypadku każdego nowotworu, wczesne wykrycie to większe szanse na wyzdrowienie.
W Polsce wiemy i szeroko jest to propagowane i głoszone, mammografia, badania cytologiczne i na to pacjenci zwracają uwagę i wiedzą o tym. Natomiast no niestety ta jama ustna jest gdzieś z boku i do tej pory jakoś mało się o tym mówi, mało się na ten temat zwraca uwagę pacjentom.
Badanie trwa około 20 minut, jest proste i bezbolesne.
Rozpoczyna się od wywiadu, czyli tradycyjnie tutaj główny nacisk kładziemy na wywiad w kierunku rodzinnym, czyli czy w rodzinie występowały choroby nowotworowe. Wywiad w kierunku czynników predysponujących wystąpienie chorób nowotworowych jamy ustnej, czyli głównie palenie tytoniu, jakieś nawyki typu niedopasowana proteza, przygryzanie, zagryzanie śluzówki warg czy języka, również stosowanie bardzo ostrych przypraw i potraw, to też predysponuje i naraża naszą błonę śluzową. Następnie badanie stomatologiczne, czyli badanie całej jamy ustnej, zarówno zębów, języka, jak i błony śluzowej policzków, warg.
I badanie specjalistyczne, jest to badanie zupełnie nieinwazyjne. Fundacja Z Uśmiechem przez Życie udostępnia nam specjalistyczny sprzęt i odczynniki, wybarwienie jamy ustnej odczynnikiem i oglądanie tej śluzówki w świetle lampy Microlux.
Darmowe badania będą prowadzone 21 stycznia w gabinecie stomatologicznym Gabrieli Pająk przy ulicy Czaplinieckiej 28. Zapisy na badania prowadzone są pod numerem telefonu 733 14 82 lub 600 151 900. Ilość miejsc ograniczona.